Cześć, witam wszystkich. Otóż mamy kolejny postęp prac przy Avii. Tym razem mozoliłem się przy płatowcu. Mozołu nie było zbyt wiele, ale jednak trochę trzeba było się przyłożyć. To nie jest model samosklejalny, ale szczegóły są teraz oto przed Wami. Zapraszam bardzo serdecznie. Miłego oglądania. Pora zatem przedstawić montaż płatowca. W przypadku Avii zacząłem to od nałożenia washa szarego na wnętrze kokpitu. Powiedzmy szczerze, nic tam praktycznie nie będzie widać, więc tak jak widzicie, po zrobieniu tego i przyklejeniu pasów wyciętych na podstawie wzornika skleiłem kokpit, zamknąłem kadłub, powklejałem wcześniej tablicę przyrządów, wszystko co trzeba do środka. Wyszpachlowałem, wyszlifowałem, naciąłem z powrotem linię podziału i przykleiłem ten przedni fragment. Pasuje dość dobrze, chociaż jak widać nie idealnie, ale jakiegoś dramatu nie ma. Wkleiłem go na miejsce. Szczeliny potem spłuciłem, podobnie jak wiele innych, szpachlówką płynną z Mr. Hobby. Powierzchnie skrzydeł pasują znakomicie, to tu muszę od razu przyznać. Bardzo ładnie jest to zaprojektowane i dopasowane. No tutaj właśnie widzicie. Tu z kolei mamy jeszcze dalsze prace przy skrzydłach, usterzenie, statecznik. Trzeba się zastanowić, bo tam chyba są jakieś różnice. I tutaj trzeba było wymierzyć, gdzie przykleić te charakterystyczne osłony na skrzydła. Co uczyniwszy, przykleiłem je. Też pasują przyzwoicie, chociaż pewne miejsca trzeba było zaszpachlować. Tutaj jeszcze inne drobiazgi na kadłub.
Osłony mechanizmów broni, której nie ma, jak wiemy. Chwyt powietrza do sprężarki, w tym przypadku odwrotnie montowany niż w Messerschmitcie w wersji G, no bo inny silnik, sprężarka też z drugiej strony. I dobrze, mamy więc teraz zestaw zdjęć. To cóż, obejrzyjcie, jak ten płatowiec po sklejeniu wygląda. No i tak oczywiście, jak zazwyczaj, będzie jeszcze podsumowanie odcinka na końcu.
I w tym odcinku to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, łapki w górę, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje i wszystkie komentarze. No i jak dobrze pójdzie, to w kolejnym odcinku będziemy tęż Awię malować w jej właściwe, czy też niewłaściwe, bo jak wiemy, jest tu pewne zamieszanie barwy. No to cóż, jak to zwykle u mnie bywa, dzięki, trzymajcie się, cześć.